Cześć, w tym odcinku chcę Wam zaprezentować kod, jak przy użyciu Microsoft Visual Studio, platformy kropka net i języka programowania Microsoft Visual C Sharp możemy uruchomić zewnętrzne polecenie w postaci okna konsolowego. Znacie takie coś jak C M D w Windowsie na przykład. I teraz tu zaprezentuję Wam, jak wygląda takie, tutaj ten program. On jest bardzo prosty. Tu mamy labelkę wpisz adres I P lub domenę. Tu mamy text box, który będzie zawierał nasz adres I P albo domenę. Teraz te ping albo tra-, tracert to są dwa polecenia systemu Windows, które są używane do sprawdzania, czy można nawiązać połączenie z odległym hostem, komputerem. Tracert sprawdza, ile jest routerów pomiędzy przeskoków pomiędzy nami a celem, na przykład wirtualną Polską. Weźmy sobie. I teraz te dwa polecenia pozostają nieaktywne, czyli widzicie takie szare i tak samo uruchom polecenie. Dopóki nie wpiszemy tekstu. Jeżeli tekst skasujemy i znowu pozostanie pusty, to te polecenia znowu będą szare. Jeżeli wpiszemy tekst, to te polecenia się uaktywnią i będziemy mogli wykonać. Zamknij program, zamyka program. Więc pokażę Wam, jak działa uruchom polecenie. Reaguje ono, ten przycisk reaguje na naciśnięcie, klik. Tutaj dla celów debugowych pokazuję, jak wygląda to polecenie. I teraz tak, tutaj umieściłem blok try, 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 przepraszam, try, czyli tutaj umieszczałem blok, który może wywołać błąd na przykład. I catch, przechwyć jakiś błąd. No, weźmy sobie, jeżeli będzie jakiś błąd, to wyrzućmy wyjątek w ten sposób. I teraz tak, tworzymy, e, korzystamy z obszaru na system kropka diagnostics i proces start info i definiujemy tutaj, że chcielibyśmy używać polecenia C M D mm, i teraz slash c oznacza, że te C M D zostanie uruchomione w oknie konsolowym, tym czarnym, charakterystycznym w Windowsie i po uruchomieniu następnie automatycznie się zamknie i plus polecenie. Polecenie jest zmienną statyczną, czyli nie będzie się zmieniać w trakcie programu. I teraz polecenie jest zdefiniowane wtedy, kiedy jeżeli R B ping jest to ten radiobutton, ten pierwszy R B ping, jeżeli on zostanie zaznaczony, to napiszę ping i dopiszę <clears throat> adres I P albo domenę do tego polecenia, czyli stworzony zostanie ping, odstęp www na przykład w p kropka p l. Jeżeli z kolei będzie zaznaczony tracert, to wykona tracert spacja w w w kropka p kropka p l. I teraz bardzo charakterystyczna sprawa. Dla textboxa ustawiłem takie zdarzenie jak text change, czyli zmiana tekstu. I teraz, jeżeli textbox, czyli tekst w textboxie, czyli tutaj, to jest textbox, jeżeli on będzie się równał zero, ale tu widzimy, że jest, że nie będzie się równał pusty, czyli włączy on mi przyciski. IsEnable oznacza, że można włączyć na formatce przyciski. Czyli można użytkownika, e, możemy e, po prostu zabezpieczyć użytkownika przed naciskaniem czegokolwiek. Wyłączamy i one są takie szare, charakterystyczne. Natomiast jeżeli tekst będzie, e, nie będzie pusty, no to oczywiście, o przepraszam, tu, że tekst będzie nie pusty, to włączamy, a jeżeli będzie pusty, to wyłączamy, ustawiamy na false tą właściwość tego, tych przycisków, e, tych radiobuttonów i przycisku B T Ping. E, no w sumie B T Ping powinienem nazwać inaczej, ponieważ ten przycisk to bardziej jest nie B T Ping, tylko polecenie. No na przykład tak. I teraz sprawdźmy view source, czyli pokaż źródło. I teraz widzimy, że tutaj musimy pozmieniać. Oczywiście mogę zastosować, mogę po kolei, ale jest opcja um, edycja, znajdź, szybkie. I teraz to, o przepraszam, B T Ping, B T N Ping zamienię na B T N polecenie. I teraz tutaj mam opcję zamień następny, zamień wszystkie. Ja chcę trzy, czyli wszystkie mi zamieniło. No i dobra, i teraz i tak działa, i teraz pokażę Wam, działa ten program. Oczywiście ten program właśnie uruchamia ten proces i proces e, uruchamia się. Oczywiście chodzi tu o proces e, lokalny albo zdalny na komputerze lokalnym. Na przykład takim procesem może być właśnie e, polecenie C M D albo na przykład uruchomienie aplikacji, jak przeglądarka internetowa, Microsoft Word i tak dalej. Więc uruchomię to. F pięć. I teraz zwróćcie uwagę, te przyciski są nieaktywne. O, tu widzę uruchom. Widzicie, jeszcze nie działa dobrze, więc zaraz poprawimy. Tu, jeżeli teraz wpisuję, to widzimy, że ping stało się aktywne. Ale jeżeli usunę tekst, to o, to teraz widzicie, jest nieaktywne. Jeżeli wpiszę coś, To jest aktywne. I teraz zaznaczę ping polecenie i na przykład uruchom polecenie. Pokaże mi się tutaj message box. To będzie wykonane polecenie ping odstęp w w w p kropka p. Uruchamia się konsola i polecenie ping. Natomiast jeżeli chcę tracer, to oznaczam tracer. Pokazuje mi się polecenie, jakie będzie uruchomione i pokazuje mi się polecenie tracer. Mogę zamknąć, żeby nie przychodzić. Jeżeli chcę wyjść z programu, to mam zamknij program. I tam był problem na początku, że ten przycisk na początku, jeżeli jeszcze raz uruchomię, to zwróćcie uwagę, ten przycisk na początku był włączony. Nawet jeżeli tekst był pusty, więc trzeba zmienić właściwość tego. Zaraz pokażę Wam, jak to się robi. Tu musicie zaznaczyć ten przycisk. O, właściwości. I teraz w przycisku przejść na właściwości. I teraz jest takie coś jak isEnable. Wyłączę to. I teraz on nie jest włączony domyślnie przy starcie programu. Jeżeli teraz uruchomię, to zwróćcie uwagę, co się dzieje. O. A jeszcze raz zrobię takie coś jak wyczyść rozwiązanie. Też Wam to polecam czasami robić. I teraz jeszcze raz rozpocznij. O, widzicie, tu się pojawia błąd. Element wiersz poleceń main nie zawiera funkcji B T ping click. Zgadza się, ponieważ, mm, ponieważ tutaj mamy polecenie. Polecenie. Ponieważ zmieniłem y, tą funkcję, więc debugger przydaje się. I teraz B T polecenie. I teraz uruchomimy ten program jeszcze raz. Czyli widzicie, jak zmieniacie gdzieś w programie nazwę przycisku na przykład, żeby ją rozpo-, go rozpoznawać, to musicie wszędzie tą nazwę, nawet przy zdarzeniach kliknięcia. I teraz widzimy, że domyślnie <clears throat> przycisk jest wyłączony. Teraz jeżeli wpiszę <clears throat> na przykład, nie wiem, google kropka p L, to oczywiście mogę uruchomić polecenie. Pokaże mi się ping, ale jeżeli na przykład skasuję, to znowu będę musiał najpierw wpisać jakąś nazwę, żeby się uaktywniły te opcje. Czy ping tracert. Jeżeli nie, to one nie są aktywne, więc taki przykład prostego programu, programu, który wykonuje <clears throat> polecenia systemu Windows ping i tracert, oczywiście ze swojego menu. I tu oczywiście zamknij. Kod jest bardzo prosty. Zamyka formę. W tym wypadku mam do czynienia z jedną formą, więc zastosowałem close. W innym przypadku można zastosować application kropka exit. Więc tak wygląda prosty program, który uruchamia polecenia w systemie Windows ze swojego interfejsu użytkownika. Więc to wszystko, do usłyszenia i miłego programowania.